Action.
Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Gloria Victis. W dzisiejszym odcinku będziemy tworzyć gildię oraz pójdziemy do jaskini kościejów. Zapraszam was do oglądania. Na samym początku powiem wam, co się zmieniło w changelogu wersji 0.1.9.8. Wprowadzono nagrodę za codzienne zalogowanie się do gry. W celach testowych można ją odebrać co każde 2 godziny. U mnie coś takiego się nie pojawia niestety, muszą to poprawić. Wprowadzono paczki z losową zawartością, które można kupić od handlarza w forcie na północy, tylko jeśli nacja gracz kontroluje fort, oraz zdobyć z przeciwników. Przeprojektowano okno czatu, oddzielając od niego okno komunikatów gry, a także umożliwiono jego skalowanie i usprawniono przemieszczenie go na ekranie oraz działanie suwaka. Wprowadzono testową wersję nowego okna craftingu, otwieranie jest testowo kombinacją klawiszy Q plus E plus N, które wnosi m.in. podział recept na kategorie, sortowanie ich według poziomów oraz oznaczenie tych recept, których wymagany poziom jest wyższy niż poziom rzemiosła postaci. Dodano pierwszą bardzo testową wersję wyzwań codziennych otwieraną kombinacji klawiszy Q plus E plus K, a zamykaną Q plus E plus L. Dodano wskaźnik celnego trafienia przeciwnika z łuku na środku ekranu. Zbalansowano wartości penetracji pancerza dla różnych rodzajów broni. A na koniec oczywiście poprawki, którym usunięto błąd, przez który nie działało losowanie pogody, oraz usunięto błąd, który po dłuższym czasie gry po stronie klienta nie pojawiały się surowce. Konieczne było przelogowanie się. Żeby stworzyć gildię, należy wcisnąć przycisk czwarty na dole ekranu, czyli informację o gildii. Następnie klikamy Create Guild. No i wpisujemy nazwę gildii, na przykład O właśnie tak. Zatwierdzamy. Okej. Okej, mamy tutaj informacje i ogłoszenia. Przywódca jestem ja. Data założenia known. Założyciel, no ja jestem założycielem tej gildii. Sojusz żadny. Członkowie obecnie maksymalnie. Maksymalnie można mieć 35 członków. Można tutaj zedytować ogłoszenie. Na przykład... Kurde, nie mogę tutaj zedytować, fuck. Powinni to poprawić. Tak. No to w takim razie przejdźmy do członków. Tutaj mamy członków. Ja jako jedyny jestem członkiem oraz założycielem tej gildii. Można też usunąć gildię lub zaprosić kogoś do gildii. Okej. No to idziemy do jaskini kościejów. Okej, jesteśmy już na miejscu. Zobaczymy, jak mi dzisiaj pójdzie. Nie no, dawno w to nie grałem. Przez tydzień lub półtora tygodnia. Okej, mamy pierwszego kościeja. O, ładnie, super. Strzelaj, strzelaj. Nice. O, dobra, dobra, zbugowany kościej. Okej, regeneracja wytrzymałości. Musimy się odnowić. Dobra, zdechł. A, zniknął mi, szkoda. Okej, lecimy dalej. Czy jest tu gdzieś jakiś kościej? Okej, już go mamy. Spoko. Kolejny zbugowany kościej. Co tak długo bije tego kościeja? No dziwne.
Bardzo długo go walę, tego kościeja. Dziwne. Otrzymuję obrażenia i nic. Jest jakiś kurwa kuloodporny. Przekurwa dziwne, naprawdę. Punkty mam. Akceptuję, tak. Dobra, ten kościej odsunął się jakoś. A, laguje mi się. Z tego co mi wiadomo, podobno ma być wprowadzony nowy silnik do tej gry. Unity 5. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda te Unity 5, to zapraszam was do przykładowego filmu. Po prostu łączcie adnotację lub zajrzyjcie do opisu. Nie no, ten kościej jest kuloodporny. O, jest kolejny, ok. O. Kościej bez głowy, ok. Nowość. O. Dobra. Może dlatego, że ja mam słabą wytrzymałość? Nie mam zielonego pojęcia. O! Dostałem punkt umiejętności. Kurde, nie mogę odkryć. Szkoda. Okej. Mamy porówno 120 punktów. Fajnie. Okej, mamy kolejnego kościeja. Dobra, wyciągamy tarczę. O, mamy dwóch. Okej.
Mam problemy. O fuck. Dobra. Wow, 6 HP. No nieźle. Okej. Ach, zabił mnie. Szkoda. Okej. No to w takim razie wrócimy do miasta. Okej, dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Przepraszam was za krótki odcinek. Na razie i cześć. Jeśli spodobał ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara.
Jeśli spodobał Ci się mój film, kliknij kciuka w górę, skomentuj film oraz subskrybuj mój kanał. A hejterom życzę palca w dupie. Nara!